4, 3, 2, step touch prawa. 4, 3, 2, ręce góra dół. 4, 3, 2, krążenia w tył. 4, 3, 2, do przodu. 4, 3, 2, ręce góra dół. 4, 3, 2, step out, lewa. 4, 3, 2, lewa w górę. Jeszcze 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Przed sobą zgięta w łokciu. Raz, dwa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Heel back lewa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ręce góra dół. Tak jest. 4, 3, 2. Ręce przed sobą. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Kolano bokiem w górę. 4, 3, 2. Kolano przodem w górę. 4, 3, 2. Step touch prawa. Głowa prawa, lewa. Prawa, lewa. Prawa, lewa. 4, 3, 2. Głowa góra, dół. 4, 3, 2. Prawe ucho do ramienia. 4, 3, 2. Nadgarstki. 4, 3, 2. Przedramiona.
4, 3, 2, łokcie w tył, łokcie, ręce, łokcie, otwórz klatkę. 8, 7, 6, 5, 4, 3, prawa ręka w górę, lewa w dół. I uwaga, 4, 3, 2, biodra, prawa, lewa, raz. 4, 3, 2, przód, tył. 4, 3, 2, uginamy kolana dół. Raz, 2. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Odstaw prawą nogę bok. Środek, lewa, środek. 4, 3, 2. Ostatni raz unosimy kolano prawej kopnięcia. Raz, 2, 4, 3, 2. Zmiana lewa. 4, 3, stopa, point flex, point flex, point flex. 4, 3, 2, zmiana lewa. 4, 3, 2, krążenia stopą. 4, 3, 2, zmiana druga. 4, 3, 2, prawa stopa przód, prawa, lewa, prawa, lewa. 4, 3, 2 i tempo. 4, 3, 2, pajacyki jedzią. Hop. To nie było planowane. <laughs> 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, głęboki wdech. Raz, wydech i ostatni wdech, wydech. Bardzo dobrze.